Cześć widzowie, ja jestem Driosf, a dzisiaj pokażę wam, jak mieć 2L do Fortnite'a. No to tak, wchodzimy sobie najpierw do Microsoft Edge. Tutaj mamy takie coś, no, ja mam. Potem wchodzimy sobie w swoje konto. O. I tutaj o, konto. Wchodzimy. No i mamy takie coś. I wchodzimy w hasło i zabezpieczenia. I mamy hasło tu. No i idziemy na sam dół. O. Mamy. To jest dwukrotne logowanie do 2L właśnie. No i tak, możecie się zalogować przez e-maila albo przez SMS-a. To nie wiem. Z jakąś aplikacją. Ja się zalogowałem przez SMS-a. No i no, to było na tyle. Pa.